PKT.pl. Z naszej strony polecamy.
Trans-Gaz-Service oferuje naprawę, obsługę oraz diagnostykę pojazdów samochodowych w szerokim zakresie. Naprawiamy samochody osobowe, dostawcze i ciężarowe. Posiadamy wykwalifikowaną kadrę mechaników oraz diagnostyków, których wiedza fachowa oraz znajomość technologii naprawy pozwala na zachowanie wysokiego poziomu napraw. Oferujemy części zamienne światowych liderów w ich produkcji, a ich ceny będą dla Państwa miłym zaskoczeniem. W naszej ofercie proponujemy również i gorąco zapraszamy na okresowe badania techniczne pojazdów o dopuszczalnej masie całkowitej do 3,5 tony. Dysponujemy komputerami diagnostycznymi umożliwiającymi ocenę podwozia pojazdu, geometrii kół oraz pracy silnika. Nasza oferta obejmuje również usługi transportowe w zakresie krajowego transportu rzeczy. Firma posiada certyfikat jakości wykonywanych usług ISO 9001:2008.
www.pkt.pl. Wyspecjalizowana wyszukiwarka.